Dzień dobry Państwu, serdecznie witamy na kolejnym wyjątkowym, bo świątecznym wydaniu naszego cyklu Kawa z marką lokalną.
Now I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer.
Jak zwykle zapraszamy Państwa gorąco do subskrybowania naszego kanału Marki Lokalnej na kanale YouTube, do polubiania naszych postów i stron na Facebooku i na Instagramie.
W tym szczególnym odcinku witam serdecznie wspaniałe, artystyczne dwie dusze. Agata Szewczyk Pliczko z Gospodarstwa Rolnego Pliczko w Woźnikach i Marcelina Myrcik-Wachowska z pracowni Mała Sztuka z Koszęcina.
Dzień dobry.
Agata, powiedz nam, jak na to wszystko znajdujesz czas? E, mamy gorący okres przedświąteczny, przygotowania do świąt, a ty jeszcze masz, e, poświęcasz się pracy, malujesz. Jak to u Ciebie wygląda?
Dla mnie, y, dla mnie zawsze y, malowanie mm, było sposobem na, y, było taką odskocznią od pracy zawodowej, no obecnie też od dzieci, więc jest to dla mnie po prostu forma le- relaksu. Może u mnie nie, nie siłownia, nie crossfit, a <laughs> bardziej stacjonarnie e, dłubanie, rysowanie i coś tam. Wtedy coś tam powstaje.
Musisz wyżyć się artystycznie.
Tak, zdecydowanie.
Co przedstawiają Twoje obrazy?
E, Obecnie w okresie przedświątecznym e, postawiłam na taki motyw e, z ubiegłego roku, czyli skrzaty. Skrzaty leśne, no bo to kojarzy nam się ze świętami, jest takie fajne, wszyscy to lubiliśmy w dzieciństwie i przywołuje same jakieś pozytywne, pozytywne wspomnienia.
Ale wiemy, że do Twoich prac również możemy zaliczyć litery przedstawione w niecodziennej formie.
No tak, w tym roku y, udało mi się stworzyć, no może to takie górnolotne słowo stworzyć, ale y, powstała seria liter z motywami roślinnymi y, polskiego alfabetu podstawowego.
Mhm. Widziałam Twoje prace, są niesamowicie piękne i z dużą estetyką wykonane. Marcelino, tak samo jak Twoje bombki. No nie ukrywam, że to są małe arcydzieła. Powiedz mi, ile czasu musisz poświęcić na wykonanie takiej bombki?
No to zależy głównie od tego, jaki jest temat, ale tak mniej więcej od godziny do trzech taka bombeczka zajmuje.
Mhm.
No i na pewno są tematy, które mm, jakoś szybciej się maluje, są dużo łatwiejsze dla mnie i są, które potrzebują więcej czasu.
Rozumiem. Na bombkach, które mamy tutaj dzisiaj w studio, głównym tematem są też kościółki z naszych tutaj okolic, czyli z Koszęcina. Tutaj jest jeszcze pałac, zamek, siedziba zespołu pieśni i tańca Śląsk.
Czy jeszcze jakieś inne oprócz tych lokalnych?
Moim takim ulubionym tematem są jest właśnie architektura i takie pejzaże górskie. To jest taki temat, który najbardziej mnie interesuje.
Słuchajcie, to czym się zajmujecie, to jest niewiarygodna szkoła cierpliwości. Czy to jest y, wasza pasja, czy to jest coś, do czego y, doszłyście po jakichś latach, czy to są wasze wyuczone zawody? Jakie macie do tego w ogóle podejście? Marcelina.
No ja skończyłam liceum plastyczne i wtedy jeszcze dość dużo malowałam, tak samo na studiach. Potem na prawie dziesięć lat przestałam w ogóle zajmować się taką artystyczną działalnością i pracowałam w drukarniach jako grafik komputerowy.
Mhm.
I jakoś tak się złożyło po namowach mojego męża, że postanowiłam do tego wrócić. Także tak powstała właśnie pracownia Mała Sztuka.
Czy jesteś artystą i z wykształcenia, i z zamiłowania?
Tak, tak.
Agata? Bardziej z zamiłowania, czy bardziej z wykształcenia?
Chyba bardziej z zamiłowania w porównaniu do Marceliny, bo ja wprawdzie skończyłam liceum plastyczne, ale potem już nie poszłam w tym kierunku. E, Ale brakowało mi tego, no i tak teraz, po też iluś tam latach, e, wróciłam do tego i sprawia mi to wielką frajdę.
To jest chyba najważniejsze.
Mm, tak.
To, co robimy, sprawia największą frajdę. E, Agata, ty oprócz tego, że robisz te fantastyczne grafiki, zajmujesz się jeszcze trochę taką e, działalnością paramedyczną. Tworzycie w waszym e, gospodarstwie fantastyczne produkty, czyli te poduszki z naturalnych łusek.
Tak. No pomysł zrodził się z tego, że łuski były odpadem u nas, a że działamy w takim duchu naprawdę, naprawdę zero waste, nie lubimy niczego marnować. Postanowiłam robić te poduszki, ponieważ one naprawdę istnieją gdzieś na zachodzie Europy, a że jeździmy dużo z mężem na różne targi międzynarodowe, no to tam zauważyłam po prostu te poduszki i to się bardzo fajnie przyjęło u nas.
Gdzie można zakupić Twoje produkty, Agato?
Moje produkty można zakupić w naszych sklepach, czyli w sklepie w Woźnikach oraz w naszym sklepie w Katowicach, a także w sklepie internetowym, który prowadzimy.
Marcelina, a Twoja sztuka?
Aktualnie można zamów- zamówienia składać na profilach społecznościowych, czyli Instagram i Facebook. Mam też własną stronę internetową, ale jeszcze bez sklepu. Sklep będzie uruchomiony dopiero na przyszłe święta.
Świetnie. Za chwilę święta. Powiedzcie, jak to u Was z zamówieniami? Gorączka zakupów już u Was jest i zamówień?
Marcelina?
Aktualnie już naprawdę jest to całkiem tego sporo. Już nowych zamówień no, nie biorę na ten sezon świąteczny i jest naprawdę co robić.
No to zrozumiałe, że jednak e, każdy tą choinkę chce ubrać jak najszybciej, ale no te bombeczki też trzeba troszeczkę pracy, zanim one powstaną, czyli trzeba zamówienia do Ciebie złożyć troszeczkę wcześniej.
Udekorować.
Ja zawsze robię taką promocję październikową, gdzieś do połowy października wszystkie złożone zamówienia objęte są jakąś tam zniżką, na przykład dziesięć procent w tym roku była taka. I tak właściwie do początku listopada już mam wszystkie zlecenia.
Rozumiem. Czyli, że tak powiem, na, e, ostatni moment, kiedy można u Ciebie złożyć zamówienie, to jaki czas?
Początek listopada.
Początek listopada, rozumiem.
Potem to już jest takie, no naprawdę wyjątkowo.
Mhm. Jasne. Agato, a Ty? Z jakich produktów najczęściej ludzie korzystają, w, żeby skomponować swój prezent?
W okresie przedświątecznym rzeczywiście poduszki sprzedają się bardzo dobrze, no bo wtedy jak gdyby ludzie więcej śpią i korzystają, <laughs> korzystają z nich. Ale tak naprawdę no, <clears throat> poduszki są produktem, który mm, ludzie nabywają w ciągu całego roku. Taka poduszka jest alternatywą do wszelkich innych poduszek. Oczywiście jesteśmy przyzwyczajeni do poduszek z puchu. Ja jak najbardziej nie jestem ich przeciwnikiem, natomiast poduszki z łuski, z łusek, które, które robię, no sprawdzają się, bo one idealnie dopasowują się do kształtu ciała podczas snu, można je dowolnie układać. Są pomocne w wszelkiego rodzaju bólach kręgosłupa szyjnego czy odcinka piersiowego. Poduszki z ziarnami pszenicy natomiast można nagrzewać i po prostu służą jako naturalny termofor, można je przykładać w miejsca potrzebujące ogrzania lub w te bolące właśnie miejsca, o których mówiłam.
Mhm.
Takie pytanie techniczne, jak można prać tą poduszkę?
No taką poduszkę trzeba ubrać w poszewkę. To nie nadaje się do prania, ponieważ no, łuska jest w stu procentach naturalnym produktem, to się po prostu zepsuje.
Rozumiem.
Nie możemy tego prać w żadnym przypadku.
Rozumiem. Wasze prace wymagają naprawdę niesamowitych zdolności, to, to nie, nie ulega wątpliwości. Mam pytanie, czy, yy, czy coś Wam się nie udało? Jak pracowaliście nad czymś i już miał być już koniec Waszej pracy, waszej, na przykład Agato, Twojego obrazu i nagle stwierdzasz, że coś się nie udało, była jakaś taka sytuacja w pracy zdarzyła się?
To znaczy może pod koniec nie, bo jak mi się coś nie podoba, to po prostu to widzę na początku lub w tej początkowej fazie i ja tego <laughs> po prostu nie kończę, bo, bo i takich rzeczy jest bardzo dużo.
Marcelina, a u Ciebie jak z bombką?
Pewno jakaś stłuczona bombka się zdarzyła.
Z bombkami jest tak, że właśnie mogą się stłuc.
No właśnie.
Chociaż przyznaję, że zdarzyło mi się to tylko raz. I na szczęście na samym, na samym początku tworzenia takiej bombki, także nie bolało aż tak bardzo.
A była na przykład jakaś bombka, którą stworzyłaś na koniec i stwierdziłaś, nie, to jest nie to, zaczynam od nowa.
Nie, raczej pod koniec jest tak, że którąś bardziej lubię a inna po prostu wydaje mi się taka bardziej przeciętna, ale jeżeli coś faktycznie idzie w złą, w złą stronę, to jest to na początku tworzenia, tak jak mówiłaś.
Mhm. Czyli artyści tak mają.
Że wiedzą, że wiedzą.
<laughs> Od razu da się wyczuć. Słuchajcie, jeszcze wracając do samej marki lokalnej, bo w zasadzie to dzięki Waszemu udziałowi w konkursie tutaj się dzisiaj spotykamy i poznaliśmy Was. Agato, Ty jesteś już prawdziwym weteranem, jeżeli chodzi o udział w naszym konkursie, tak?
W dobrym tego słowa znaczeniu.
Oczywiście.
To znaczy, ja może powiem to od mojej strony, że to jest świetna naprawdę okazja do tego, żeby pokazać to, co się robi i ja naprawdę jestem wdzięczna i ja nigdy się nie spodziewałam, że to, co robię, naprawdę mówię to szczerze, że to, co robię, będzie miało jakieś szersze, szersze uznanie i jakiś oddźwięk gdzieś no pośród, pośród innych, <laughs> pośród innych ludzi, tak pozytywny i jest, jest mi ogromnie po prostu miło z tego powodu.
Marcelina, czy ty też masz takie poczucie, że to ci coś dało bardziej pozytywnego?
Na pewno utwierdziło mnie w tym, że to, co robię, jest fajne i jakieś wartościowe.
Mhm.
Jak dowiedzieliście się o konkursie Marka Lokalna? Marcelina, może Ty?
U mnie było tak, że założyłam w zeszłym roku właśnie firmę i poszukiwałam jakichś dofinansowań albo właśnie jakichś promocji i trafiłam na stronę Leśnej Krainy Górnego Śląska. Akurat był konkurs marki lokalnej i pomyślałam, że właśnie moje bombki idealnie się wpasują w ten konkurs.
Agato, a Ty? Jak dowiedziałaś się o konkursie? W zasadzie o pierwszej edycji, bo jesteś już, jesteś, gospodarstwo jest już laureatem w pierwszej edycji w dwa tysiące osiemnastym roku.
Mm. Mhm.
I jak dowiedziałaś się o drugiej edycji?
Podobnie jak o pierwszej, ponieważ jesteśmy, nasze gospodarstwo jest beneficjentem wielokrotnym finansowania środków pomocowych z, z L G D, Brynica to nie granica. No i po prostu dowiedzieliśmy się od pracowników L G D mhm. o tym, że taki konkurs jest i że warto wziąć w nim udział, a naprawdę warto.
Marcelino, mam pytanie. Czy u Ciebie na choince w Twoim domu wiszą Twoje bombki?
Przyznaję, że nie, ale to głównie dlatego, że mam małe dzieci, kota <laughs> i myślę, że szklane bombki ogólnie nie przyjmą się na chwilę obecną u mnie w domu. Ale tak naprawdę bombki, które maluję, nie są przeznaczone na choinkę. Wiem, że to dziwnie brzmi.
O!
<laughs> To są bardziej bombki kolekcjonerskie, bardziej do powieszenia na stojaczku, czy właśnie zaprezentowania w pudełku.
Mhm.
I służące bardziej jako ozdoba. Tak naprawdę.
I prezent.
Tak, coś, coś bardziej takiego.
Dokładnie.
I czy podobnie jak u Agaty można sobie u ciebie zamówić bombkę o dowolnej tematyce? Że na przykład chciałabym, żeby na tej bombce był kościół z mojej miejscowości.
Tak, i właśnie mam takie zamówienia. I takie zamówienia najbardziej lubię, bo są bardzo mm, ciekawe, niepowtarzalne. I zawsze jest to nowe wyzwanie.
Czy na Dziękujemy Wam serdecznie za poświęcony Wasz czas. Życzymy Wam przede wszystkim zdrowych, spokojnych, rodzinnych, we wspaniałej atmosferze świąt.
Życzymy Wam wszystkiego najlepszego, niezliczonej ilości inspiracji, dalszego rozwoju Waszych pasji, Waszych przedsiębiorstw i tego, żeby to jak najbardziej szło do przodu. Państwu również dziękujemy. Spotykamy się na kolejnej kawie w nowym roku. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.